No to idziemy. Mama, dziwko. Nie ma co. Jacku, zastanawiałam się, od czego zacząć naszą wakacyjną przygodę po ziemi lubuskiej i chciałam Ci zaproponować Park Krajobrazowy Łuk Mużakowa koło Łęknicy.
No i widzę, że jesteś chyba już zdecydowana tak naprawdę.
Jestem bardzo zdecydowana, a wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Łuk Mużakowa jest to największy na świecie wał stworzony przez lądolód.
Londo... Jak?
Lądolód.
Lądolód. Nie, bo ja tak sobie pomyślałem, wiesz, piękna pogoda, trochę rozleniwia i tak w domu posiedzieć z chłodnym napojem, pilot, kapcie, o, może jakiś mecz w telewizji byłby.
Słuchaj, tam możemy znaleźć na przykład murawę jakąś, ponieważ jest tam największy też park w stylu angielskim, niesamowite lasy, jeziora, a nawet można powiedzieć góry.
O, góry. Ta, te, ta murawa, to ewentualnie by mnie zainteresowało. Murawa w stylu angielskim. Dobra, czyli gdzie?
Nowogród, Żary.
Z Zielonej Góry przez Nowogród, Żary do Łęknicy.
Tak.
Czyli przy samej granicy będziemy.
Dokładnie.
No dobrze, to chyba czas jechać.
To jedziemy. Jacek, może zaczniemy nasze poszukiwania od Bronowic.
A cóż takiego ciekawego w Bronowicach jest do zobaczenia?
Tam dawniej były kopalnie węgla brunatnego, więc może coś tam znajdziemy.
No dobrze, nie wiem, dobrze jedziemy prosto?
Tak, prosto.
No to do Bronowic.
To jest, Jacek, to pierwsze miejsce, które chciałam Ci pokazać i co robi wrażenie.
No klimat iście kosmiczny, niemalże księżycowe widoki.
Ja tutaj mam dla Ciebie pierwszą niespodziankę, bo umówiłam nas z panem Romanem Soberą, który pracuje w Parku Krajobrazowym Łuk Mużakowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Chcielibyśmy, żeby pan nam poopowiadał trochę o tym miejscu, bo robi naprawdę bardzo duże wrażenie.
Skąd w ogóle to się tutaj wzięło?
To są rzeczywiście pozostałości po kopalnictwie węgla brunatnego. Historia węgla brunatnego na tym terenie sięga początków dziewiętnastego wieku, ale tu, gdzie jesteśmy w tej chwili, to jest obraz, który powstał w ostatnich trzydziestu trzech latach. Dlatego, że w siedemdziesiątym trzecim roku ubiegłego stulecia zaprzestano eksploatacji węgla brunatnego, został teren zrekultywowany, zostały posadzone drzewa, które oczywiście nie wszystkie gatunki się tutaj przyjęły i pozostały obraz, który tutaj widać, został uformowany, ukształtowany przez wody opadowe, jak również i wiatr. Wody opadowe spowodowały powstanie tak fantastycznych form erozyjnych, które przypominają nam jako żywo Wielki Kanion Colorado, ewentualnie podobne krajobrazy w Turcji, Kapadocja na przykład. W związku z tym jest to taką naszą tutaj ciekawostką turystyczną, a właściwie w nowej nomenklaturze możemy mówić, że to jest ciekawostka geoturystyczna.
Ale te ślady świetności kopalni możemy tutaj napotykać się na nie co chwilę, bo i różnokolorowe źródła, jeziora i takie formy właśnie. Jak to się dzieje, że coś takiego powstaje tutaj?
Więc tak jak już mówiłem, teren po zrekultywowaniu kształtuje się sam. Po prostu natura zaczyna z powrotem upominać się o swoje prawa, dlatego też najpierw powoduje wyrównywanie poziomów poprzez zmywanie wyższych, wyżej położonych terenów, tych części pylasto-węglowych. Na dole w tym wyrobisku suchym, pokopalnianym odkładają się coraz wyżej te obszary z nadkładu, do tego stopnia, że nawet przysypywane są od dołu, od korzeni coraz wyżej na wysokość dwóch do trzech metrów posadzone wcześniej sosny.
I one się tak po prostu chowają, wystają tylko same końcówki, same czubki.
No niestety tak to wygląda, że za parę lat, jeśli ta erozja będzie postępować, jak gdyby powstanie tutaj martwy las.
A słyszałem też, że ponoć drzewa sadzone na górze często też razem z wodą, z wiatrem spływają niżej, tak? I rosną za jakiś czas kilka metrów niżej.
To właśnie polega na tym, że w okresie silnych opadów deszczu tak mocna, tak silna jest ta działalność wód Spływających po tych zboczach, że zabiera ze sobą młode drzewka kilkuletnie i jedne zjeżdżają na sam dół do spodu, do podnóża, inne zatrzymują się gdzieś po drodze i próbują rosnąć.
Możliwe, że to drzewo parę lat temu było trochę wyżej?
Ta brzoza najprawdopodobniej, mimo że to jest różnica kilku metrów, rosła na tej skarpie zrekultywowanej.
Mhm.
I w tej chwili mamy ją tutaj u podnóża.
Gdzie możemy jeszcze odnaleźć te ślady kopalni, które tutaj dawniej funkcjonowały?
To jest ciekawostka polegająca na tym, że dno tego wyrobiska pokopalnianego jest suche, ale najczęściej w przeważającej mierze mamy zbiorniki pokopalniane wypełnione wodą i w zależności od podłoża te zbiorniki mają bardzo kolorowe barwy. Od czarnych poprzez brunatne, brązowe, turkusowe, po prostu można powiedzieć szmaragdowe jeziorka.
Czy gdzieś tutaj w pobliżu jest takie jezioro, gdzie moglibyśmy się wybrać z Jackiem?
To jest odległość dosłownie paru kilometrów i z chęcią Państwu pokażę ten teren.
To co, w drogę nad jezioro przy tej upalnej pogodzie przyda się chwila ochłody.
Tak, pewnie.
Na pewno wszystkim się przyda.
Dalej jesteś niezadowolony, że wyciągnęłam cię z domu?
Nie no, miejsce na pewno warte odwiedzenia. Ciekawe. Zastanawiam się, skąd taki szmaragdowy, chyba to jest taki kolor, szmaragdowy kolor tego jeziora.
Tak, szmaragdowy. Dawniej były tutaj kopalnie iłów ceramicznych i glin i stąd właśnie taki kolor tego jeziora.
A tu są też, słyszałem, różnokolorowe jeziora, w zależności od tego, jakie dane dno, taka barwa wody, tak?
Tak. Taka barwa wody i jeszcze dodatkowo w zależności od tego, pod jakim kątem pada słońce.
No ładnie. Tak sobie myślę, że byliśmy w takich bardzo specyficznych górach, jesteśmy nad takim bardzo specyficznym jeziorem, to teraz chyba jakiś specyficzny las warto by było odwiedzić.
A bardzo chętnie, zapraszam. Chodź.
No to idźmy. Ewa! Słuchaj, ja mam wrażenie, że my się pogubiliśmy i to dokumentnie.
Jacek, masz rację chyba. Czekaj.
Zupełnie nie wiem, gdzie jesteśmy.
Dzień dobry Państwu, witam.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Czyżby zagubili się Państwo w lesie?
No chyba na to
Tak.
Naszym?
wygląda, niestety.
Jacek, ja nie wiem, czy ty poznajesz, to jest pan profesor Leszek Jerzak, inicjator założenia całego Parku Krajobrazowego Łuk Mużakowa.
Kłaniam się, bardzo miło.
Miło mi, Jacek Stefanowicz. Mieliśmy okazję się poznać na uczelni.
O, to parę ładnych lat temu wstecz.
Było.
To wy sobie porozmawiajcie o tym regionie, a ja pójdę pozwiedzać okolice.
Dobrze, nie będziemy wspominać dawnych lat studenckich, ale porozmawiamy o W tym miejscu, w którym się znajdujemy. Panie profesorze, skąd w ogóle powstała inicjatywa założenia Parku Krajobrazowego Łuk Mużakowa?
No ja musiał, musiałbym chyba zacząć od tego, że jest to najciekawsze miejsce, czy jedno z najciekawszych e, miejsc województwa lubuskiego w skali światowej. Może to zabrzmi trochę tak no, na, na, na wyrost, ale e, jest to, jest to miejsce, które po przebadaniu wszystkich tego typu tworów na, na świecie, a właściwie w Palearktyce, e, okazało się e, największym tworem, a właściwie to jest naj, największy wał stworzony przez lądolód w kształcie podkowy. Jego...
O właśnie, lądolód. Wjeżdżając tutaj, Ewa mówiła mi o tym lądolodzie, mówiąc, że się dowiem, co to takiego jest.
Oj, to trzeba, trzeba mieć dużą wyobraźnię, ponieważ jest, no była to właściwie taka potężna, no można sobie wyobrazić, to był taki potężny płaszcz lodu o grubości do czterystu metrów nawet w górę, który nasunął się na Polskę z północy, dochodząc w, pewnych moment, w pewnym momencie nawet do, do Karpat. Tych, tych, tych lądolodów było kilka i one w, totalnie przekształciły krajobraz Polski. Jedno, jedno w czasie jednego z tych ostatnich zlodowaceń, taki jęzor, jęzor lodu sunący w kierunku południowym, tutaj tą do, Doliną Nysą, to są, to były takie wielgachne, wielgachne utwory.
czterystumetrowej wysokości.
Pchał przed sobą masy ziemi, tworząc coś w rodzaju takiej moreny, moreny w kształcie podkowy o długości aż czterdziestu kilometrów. Przebadano to.
To jest właśnie to miejsce, w którym...
My jesteśmy w, w jednym, w jednym z takich za, za, zagłębień, zagłębień tegoż terenu. To, co, to, co, yy, dlaczego tutaj jest yy, to miejsce jest ciekawe pod względem również przyrodniczym, bo to, to wiąże się z taką historią, że yy, ten os, ostatni, ostatni lob tak zwany, czyli jęzor, jęzor lodu, który yy, nasunął się tutaj, on równocześnie odsłonił pokłady węgla brunatnego. One wyszły, zostały wypchnięte na, na, na powierzchnię i od tego czasu Łużyczanie, który, którzy tutaj mieszkali, zaczęli wydobywać ten węgiel i jedni mówią, że to jest błogosławieństwo Łużyczan, bo, bo oni bogacili się na tym, inni, że przekleństwo, bo ta kultura ich została jak gdyby też zniszczona w pewnym sensie przez, przez napływ przemysłu i, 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 i obcych ludzi, którzy tutaj się pojawili, ale Ale wydobycie z tego węgla brunatnego spowodowało wytworzenie się całej masy różnych dziur w ziemi, bo to była, to było od, kopalnie odkrywkowe.
Mhm.
W tej chwili jest tutaj sto dziesięć jezior, które powstały właśnie w takich miejscach i mówi się, że jest to też największe, największe znane w Europie pojezierze antropogeniczne, czyli pojezierze stworzone przez człowieka. sto dziesięć jezior.
Ja słyszałem też takie pojęcie jak geoplan, związane geopark.
Geopark, tak jest.
Geopark.
Geopark.
Związane właśnie z Parkiem Mużakowa.
To znaczy jest to, jest to o tyle ciekawa rzecz, że próbowano w jakiś sposób wyeksponować te, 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 te walory geologiczne, które tutaj istnieją i właściwie użyto takiego pojęcia geopark, które jest modne na zachodzie, tak bym powiedział. To jest taka przebitka tego, co próbują robić Niemcy po niemieckiej stronie, ponieważ część z niego jest w Brandenburgii, część w Saksonii i W tej chwili już to zostało, zostało tutaj przez UNESCO, czy został zatwierdzony ten teren jako rezerwat światowy, właśnie geologiczny, pod, pod hasłem geoparku.
Mhm.
Problem jest taki, że w ustawodawstwie polskim nie ma takiego pojęcia jak geopark. To jest bardziej, bardziej to będzie pod, pod względem jako takiego logo przyciągającego w pewnym sensie też turystów. Ale, ale tu w tym miejscu przepla, przeplatają się ciekawostki geologiczne, właśnie wy, wy stworzone czy, czy wypchnięte przez ten lądolód, jak i również niezwykle ciekawa przyroda, bo między innymi byliśmy tutaj przecież w rezerwacie nad Młyńską Strugą, gdzie właściwie mamy półnaturalny las, co jest, co jest unikalne również w skali europejskiej, bo, bo jak, jak wiemy przecież ludzie wyrżnęli wszystkie lasy w Europie. Gdzieś do siedemnastego osiemnastego wieku zaczęto sadzić monokultury yy, głównie sosnowe i takie miejsca, gdzie, gdzie, które się zachowały w jakichś takich dolinach, yy, gdzie rzeka może swobodnie meandrować, zmieniać ten krajobraz, gdzie pojawiają się yy, <clears throat> yy, w pewnym sensie częściowo też gatunki drzew, które same się tam ro, ro, rozsiewają, no to są to urokliwe, urokliwe miejsca i pod względem roślinnym, roślin, zwierząt i, i pod względem yy, nawet krajobrazowym.
Miejsce unikalne. Mhm.
Także tutaj bardzo dużo turystów na rowerach przyjeżdża z Łęknicy, żeby zobaczyć to, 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 to też w sumie nie, niezwykłe miejsce.
A propos Łęknicy, Jacku, chciałam Ci zaproponować, żebyśmy wrócili tam, ponieważ jest tam największy w Polsce park księcia Piklera w stylu angielskim.
A to tam, gdzie mieliśmy poszukiwać tej brytyjskiej murawy angielskiej. Mhm.
Dokładnie, a po drodze jeszcze pokażę Ci Szmaragdowe Jezioro i inne ciekawostki przyrodnicze.
No to w takim razie my do Łęknicy, a pan profesor?
Ja pójdę oglądać parę kruków, którą tu zaobserwowałem. <laughs>
Dobrze, to życzymy powodzenia w takim razie.
To życzymy
Do
Dobrze, to na razie.
powodzenia w obserwacji
widzenia.
Na razie.
ptaków. Dziękujemy bardzo.
To jest, Jacek, moim zdaniem serce całej Łęknicy. Angielski park księcia Piklera.
A czyli to jest to miejsce, gdzie będziemy szukali tej angielskiej murawy stadionu Wembley.
Faceci.
Ha.
Myślę, że daleko jej szukać nie trzeba. Idziemy?
No to chodźmy.
O, o, mały problem.
Co, nie przejdziesz? Trochę ci pomogę, poczekaj. Proszę, droga pani. Hop. O, masz takie piękne miejsce, a ludzie tak naprawdę niewiele o tym parku wiedzą.
To prawda, bardzo wielu ludzi w ogóle nie wie, że takie miejsce jest tutaj na ziemi lubuskiej.
Zauważyłem, że wielu turystów, i głównie z Niemiec, zwiedza Park Mużakowski rowerami. I tak myślę sobie, że szkoda, że o tym nie pomyśleliśmy.
Ja mam dla ciebie lepszą propozycję. Chodź, przejedziemy się bryczką.
Bryczka to doskonały pomysł. W sumie park wielki, a nogi bolą.
Chodź.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani pierwszy raz w Parku Mużakowskim?
No tak się składa, że nie pierwszy, ale jest to któraś z rzędu moja podróż po parku, jako że jesteśmy autorami albumu, któryśmy tutaj przez cały rok tworzyli.
Co warto tutaj zobaczyć?
Jest to jeden z najwspanialszych parków Europy, park krajobrazowy, który został stworzony przez samego księcia, który był zarówno poetą, zarówno wielkim historykiem, jak też pasjonatem założeń ogrodowych. I to z...
To pewnie te piękne rejony były też natchnieniem dla jego twórczości.
Oczywiście tak. Książę Pikler odziedziczył tutaj dobra i już wtedy z taką jakąś perspektywiczną, powiedziałabym, wizją stworzenia tego cudownego parku, już wtedy wiedział, że tu na tych terenach jest w stanie stworzyć park, który powinien zadziwić całą Europę. I tak się stało.
Gdzie on czerpał koncepcję do powstania właśnie tego parku?
Ponieważ, jak już powiedziałam, był wielkim historykiem, a ponadto studiował przestrzenne założenia ogrodowe, a króciutko mówiąc, był to okres, kiedy w architekturze europejskiej zaczął być modny romantyzm, który zaprzeczył niejako linearnym, tym bardzo sztywnym założeniom wersalskim, bo to stamtąd szło tych parków barokowych. Chodziło o to, żeby stworzyć koncepcję parku, który jest swobodny, który jest wspaniały, który jest odzwierciedleniem przyrody. I to była jakaś taka główna motywacja działania księcia Piklera, której poświęcił całe życie.
I niewątpliwie udało mu się stworzyć taki romantyczny ogród.
I udało mu się. To znaczy, Yy, udało mu się w tym sensie, że yy, pomijając tą całą romantykę, czy całą taką niby pseudo-swobodę romantyczną, byli to ludzie niesłychanie z, z, zgrani z rzeczywistością. On wiedział, że tu na tym terenie on stworzy park, tak jak właśnie widzimy, na te wspaniałe przestrzenie wolne, na te grupy drzew, na te stojące wielkie Zespoły.
A oprócz tej roślinności, czy warto odwiedzić takie punkty szczególne w tym parku?
Są jakieś wyjątkowe miejsca w tym parku.
Tak.
Widzieliśmy zamek po tamtej stronie jako taką dumną działalność człowieka poprzez romantyczne świątynie mówiące o przemijaniu, o wytrwałości. Będziemy tam oglądać kamień Piklera stojący na miejscu dawnej świątyni, poprzez mauzoleum, które jest już taką, przypuśćmy, refleksją nad, życia, nad życiem człowieka, aż dochodziła ta koncepcja ideologii tego parku do astronomicznego takiego zespołu, gdzie miało być to już niejako zespolenie z kosmosem. Także to jest bardzo ciekawa koncepcja, oczywiście romantyczna, całkowicie przemyślana.
I ona taka spójna jest, ona jakby od samego początku do końca wszystko ze sobą współgra. Mhm.
To nie jest tak, że my sobie robimy to czy tamto, to ściśle przemyślana koncepcja, malowana, jeśli chodzi o widoki. My tu jedziemy taką y, dróżką. Tu po bokach są rowy, bo to trzeba było odwodnić. O, to wszystko są odwodnienia, bo inaczej by tu stała woda i byłoby jedno wielkie bagno, którym byśmy nie przejechali.
Czyli cała infrastruktura łącznie ze ścieżkami.
Cała infra, ona była, ale trzeba było to wszystko rekultywować, odnowić i przywrócić do obecnej formy.
To co?
No i co tu dużo mówić, udało się, udało się.
Nam chyba też się, Jacek, udało. Jak myślisz, znaleźliśmy pierwszą perłę do swojej kolekcji?
No przyznam, że byłem dość sceptycznie nastawiony, o czym wiesz, do wyjazdu wolałem ten fotel, kapcie, pilot i kolejne mecze Mistrzostw Świata, końcówka. No ale jestem pod tak wielkim wrażeniem, że warto było, naprawdę warto było tu przyjechać i chyba warto to miejsce polecić także naszym telewidzom, drodzy Państwo. Okolice Łęknicy, Park Krajobrazowy Łuk Mużakowa, miejsce koniecznie, które trzeba zwiedzić.
A teraz co? Wracamy do domu.
Wracamy do domu, Państwa zapraszamy do Parku Mużakowskiego.